Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co robisz?
Mam kuskus.
<laughs> Robię kuskus. Walentynki. Piękna pogoda. Jak widzimy, aż chce się żyć. O. Bo chwila, moment i cały stół zalany. <laughs> No dobra. 14 lutego. Rzym, witamy. Teraz jesteśmy w centrum. Przeszliśmy właśnie mury i jesteśmy w Rzymie. A jakbyście mieli problem z mieszkaniem, to namiocik i jesteście w dobrej lokalizacji na San Giovanni od razu. Jakby nie ciężko było z pokojem. No dobra, jesteśmy już po cappuccino, od razu człowiek się obudził trochę lepiej. Udało nam się w czas, ale pamiętajcie, jak jesteście we Włoszech, to cappuccino raczej się nie zamawia po godzinie 11, no bo to jest takie troszkę nieładne, niegrzeczne. To tak jakby w Polsce zaproponować komuś napić się wódki, a wódka byłaby ciepła. No.
Ciao Maurizio, senti.
Un bacione tanto, eh.
No i to jest piękno tego miasta po prostu. Idziesz sobie uliczkami Rzymu, piękne malownicze widoki, lokalny markecik, złapać jakiegoś owoca, warzywko czy coś i dalej spacerek. No, Rzym po prostu piękne miasto do spędzenia czasu tutaj zawsze. Kolejny plus tego miasta to to, że woda prawie jest wszędzie w tym mieście i zawsze można się napić albo umyć sobie świeżą wodą. Koloseum to chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Powiada się, że póki stoi Koloseum, istnieje Rzym, a póki istnieje Rzym, istnieje świat. Cavour also is
At the beginning, Romulus didn't have women, right?
A teraz idziemy do Maski Prawdy i zobaczymy czaszkę świętego Walentego. Zobaczcie, jaka kolejka jest do Maski Prawdy. Także jak chcecie sobie zrobić jakieś fajne zdjęcie albo bardziej zwiedzić to miejsce tak na spokojnie, to przyjść tak godzinę przed zamknięciem, kiedy już nie ma tutaj ludzi i spokojnie, bo w dzień jak przychodzisz, to jest to, co widzicie. My akurat do zdjęcia z maską nie będziemy przystępować, tylko wejdziemy do kościółka, żeby wam pokazać, co tutaj skrywa ten kościółek. Aczkolwiek musimy i tak mówić. No i tak jak widzimy, kolejka jest długa, także całkiem dużo czasu tu się spędzi, żeby sobie zrobić to zdjęcie. Wszyscy robią sobie zdjęcie i przechodzą tym kościółkiem i wychodzą. Nawet sobie nie zdają sprawy, że tam jest czaszka świętego Walentego, tego świętego Walentego. Żeby sobie można nawet głębszą historię tam poczytać. Tam jest notatka przy tym. Taki tips wam daję.
Znajduje się czaszka świętego Walentego. No dobra, teraz idziemy się przejść na Trastevere, no i po drodze mijamy Tybr, a tam ten mały mostek, co widzimy, to jest najstarszy most w Rzymie. Jakby kogoś interesowały takie newsy, no to ten właśnie malutki, który przetrwał.
Buonasera. Allora,
Una bine al pistacchio.
Da portare via?
Sì.
Ci serve sacchettino?
Sì, grazie.
Cóż, jedna chyba z najlepszych cukierni, jakie można w centrum Rzymu znaleźć. Mają przepyszne rzeczy, więc na walentynki też mamy coś słodkiego. Tyle mogę <laughs> powiedzieć.
Dzień w Rzymie można spędzić na wiele różnych sposobów. Ludzie mówią, jak spędzić, jak zwiedzić, co zobaczyć w 1, 2, 3 dni. Możesz zobaczyć dużo, ale na pewno nie zwiedzisz Rzymu. W Rzymie można spędzić miesiąc, dwa, rok, a może i więcej i wciąż będziesz odkrywał nowe miejsce. <laughs> Takie to zakończenie.